OS numer 4. 10. 5, 4, 3, 2, 1, go! 50, lewy 5, do prawy 3 nie wypuść. Prawy 3 nie wypuść. 50, szczyt środkiem, szczyt środkiem, 50, prawy 4 nie tnij, prawy 4 nie tnij, 100, lewy 6 bardzo, bardzo długi, za szczytem prawy 4 nie tnij, podbija, prawy 4 nie tnij, podbija, 40, lewy 5, zamyka do lewy 4, 40, lewy 3 nie tnij, lewy 3 nie tnij, 50, lewy 4 nie tnij, przechodzi w prawy 5 długi, 100, hamowanie, prawy 1 ciasny, prawy 1 ciasny, przechodzi w lewy 2, bardzo długi, 30, z uwagą, prawy 4 podbija, przechodzi w lewy 4 podwójny, mega syf, 50, widzisz, hamowanie przed szczytem, lewy 3 syf, lewy 3 syf, 50, prawy 6, przechodzi w lewy 2, celuj pomiędzy, lewy 2, celuj pomiędzy, 40, lewy 3, przechodzi w lewy 2, podbijanie, wypuść, lewy 2, podbijanie, wypuść, 30, prawy 4, podwójny maks, przechodzi w lewy 3, przechodzi w lewy 3, 30, lewy 3 na mostku, prawy 3, 40, lewy 5, przechodzi w prawy 4, 50, lewy 3, przechodzi w prawy 6, lewy 3, przechodzi w prawy 6, 50, prawy 4 długi, przechodzi w lewy 3, 50, przechodzi w lewy 3, 50, prawy 4, przechodzi w lewy 4, 50, prawy 4, do lewy 4 krótki, podbija, lewy 4 krótki, podbija, 50, od szczytu prawy 6 podwójny, przechodzi w lewy 6, przechodzi w lewy 6 do prawy 4, w lewy 6 do prawy 4, 4, lewy 4 otwiera, 40, prawy 5 syf, przechodzi w lewy 4 bardzo, bardzo długi, 150 prostuj, prawy 6 do 50, wygrodzenie od prawej, 50, wygrodzenie od prawej, już 30, Prawy 3 krótki syp nie wypuść. Przechodzi w lewy 2 nie tnij. Do prawy 2 nie tnij. Do prawy 2 nie tnij. 30. Lewy 4 długi. Lewy 4 długi. 50. Lewy 3 nie wypuść. Lewy 3 nie wypuść. Przechodzi w prawy 2. Prawy 2 i dawaj na lotną. Gaz, gaz, gaz. Dobrze, dobrze. Dobra. No, super. No tak, ten odcinek.